Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie, słuchaczy Anioła Beskidów, internautów, ksiądz Tomasz.
Sławek Sidorek.
Zapraszamy na kolejne rozważanie, jak po Bożemu
Zarządzać finansami.
zarządzać finansami. Tak chciałem powiedzieć troszeczkę inaczej, ale, ale właśnie o to chodzi, bo w tych naszych pierwszych rozważaniach, które już jakiś czas temu rozpoczęliśmy, myśląc właśnie o, takim cykli, o takich cyklicznych spotkaniach, sporo czasu, sporo miejsca poświęciliśmy takim właściwie fundamentom, jak patrzeć na, na świat, na rzeczy. W naszym dzisiejszym świecie mamy, mam takie wrażenie, gdzieś, gdzieś człowiek odszedł od tego klasycznego stosunku do, do rzeczy i do myślenia o rzeczach. Zawsze starożytność, nawet jeszcze średniowiecze, słynęło z tego właśnie podejścia, że to, co jest, czyli byt, był podstawą i, i dobra, i prawdy przede wszystkim, i piękna. Człowiek rozważał tajemnicę bytu. Tam szukał podstaw dla swojego życia, dla, dla sensu. Właśnie w tym znajdował, znajdował sens. Potem jakby nastąpił zwrot do opisywania wydarzeń, historii i gdzieś ten sens zaczął się człowiekowi wymykać. W końcu człowiek zaczął szukać prawdy w tym, co sam robi. No i zagubienie jeszcze bardziej postąpiło. My w naszych rozważaniach na temat majątku, pieniędzy, dóbr staramy się, żeby były one oparte o Słowo Boże, o coś, co jest najtrwalsze ze wszystkiego, co znamy, Słowo Boże. Dlatego być może wielu naszych słuchaczy czy, czy widzów internetowych, przynajmniej na początku, bo, bo chyba to jest doświadczenie każdego żyjącego w tym świecie, ma pewien problem z zaakceptowaniem właśnie takiego patrzenia.
z zaakceptowaniem takiego fundamentu, który właśnie na początku wydaje się fundamentem bardzo lichym, takim, takim pływającym, bardzo grząskim.
Tak.
Tymczasem, jeżeli posłużymy się rozważaniami filozofów, teologów, a właściwie nawet gdy sami dobrze zastanowimy się nad, nad swoją sytuacją, nad tym, kim jesteśmy, skąd idziemy i dokąd, okaże się, że rzeczywiście jedynym trwałym fundamentem jest Boże Słowo. Nie ma nic trwalszego. I dlatego, dlatego wracamy ciągle do tego Słowa i te nasze rozważania chcemy oprzeć na tym, a nie innym fundamencie. Już trochę tego fundamentu założyliśmy, próbowaliśmy go uporządkować, mówiąc, że Pan Bóg jest tym, który stworzył wszystko i wszystko do Niego należy. Jest tym, który wszystko posiada, jest właścicielem wszystkiego.
Właścicielem. Mhm.
Mówiliśmy o Bogu, który nad wszystkim panuje, wszystkim rządzi, jak mówi jedna z antyfon adwentowych, z mocą i słodyczą. Jest przepiękna, przepiękne porównanie czy, czy określenie tej, tego Bożego panowania, bo ciągle też mamy pewne zderzenie z, z naszymi, z naszym sposobem rozumienia słów, takie, takich właśnie jak posiadanie czy panowanie. No i też mówiliśmy trochę o Bożej opatrzności. Dawaliśmy te przykłady bohaterów biblijnych, którzy zaufali Panu Bogu. No właśnie, ale ciągle mamy, ciągle mamy jakiś lęk w sobie taki, który jakoś nie pozwala nam na to pełne zaufanie do Bożego Słowa. Ciągle się z tym zmagamy. Jest to nasze codzienne zmaganie. Dlatego dobrą jest taka sugestia, taka sugestia, że, że warto wstawać codziennie rano i tak naprawdę porządnie odmówić modlitwę, <laughs> która, która będzie nie tylko uznaniem Boga za, za tego, do którego wszystko należy i który nad wszystkim panuje, ale uznaniem Boga, który, który jest dobrym Ojcem, uznaniem Boga, który miłuje człowieka i właśnie rządzi ze wszystkim z mocą i słodyczą.
Musi w nas to zaufanie do Pana Boga ciągle rosnąć, ponieważ tylko wtedy, kiedy Mu zaufamy, będziemy mogli z całego serca powiedzieć: wszystko, co mi dałeś, jest Twoje i, i jest do, jestem do dyspozycji ja sam.
Tak.
Wszystko, co mam, co posiadam. To jest, myślę, niezwykle ważna podstawa. Taka,
Tak sobie myślę jeszcze, wracając jakby do tego księdza tutaj, tej propozycji, tej modlitwy co, co, co porannej, prawda, żeby tak wstać. No bo w zasadzie to, co nas otacza, nie? Świat, telewizja, reklama i tak dalej, no cały czas nam tłoczy do głowy coś innego, nie? <clears throat> Że to my jesteśmy tutaj tym, którym ma coś do powiedzenia. I ten konsumpcjonizm, który nas otacza, chce coś wymóc na nas. Nie? Jak się dostaniemy już w jego szpony, no to trudno się wyrwać. Nie? Chcemy nowe, chcemy mieć, chcemy zmieniać, czy to samochody, czy smartfony i tak dalej. Więc no, jakąś przeciwwagę dobrze by w tej modlitwie było znaleźć. Nie? Tak sobie myślę, że jest tego tyle, tak jesteśmy mocno osaczeni, bo przecież wystarczy cokolwiek, jakikolwiek medium otworzyć, jest reklama, jest, jest jakiś przekaz, który do czegoś nas zachęca, czasami wręcz zmusza. Jedziemy ulicą, widzimy billboardy, które są pełne reklam. No i człowiekowi się rodzi takie poczucie, że fajnie by to było mieć, fajnie by to było kupić.
a jak nie będę miał, to będę gorszy.
Tak, nie? Bo mam coś już starszego, prawda, już nie ten model. No i teraz jak się z tego wyrwać, nie? Gdzie znaleźć przeciwwagę? To myślę sobie właśnie, że ta, ta propozycja, ten ksiądz tutaj powiedział, modlitwa, e, chociaż taka króciutka, nie? No przeciwko tego ogromu, który, który nas potem spotyka, e, konsumpcjonizmu, no jest dobrą przeciwwagą, żeby nie dać się zwariować, nie?
Mhm. Tak, poza tym, poza tym świat dzisiaj y, próbuje budować nawet swoją jedność jakąś y, i próbuje się integrować wokół zagadnień gospodarczych. Y, odchodzi się od takiego y, klasycznego myślenia o wartościach, kreśli się jakieś ideały, y, które z wartościami nieraz nie mają nic wspólnego. Y, I właśnie wokół pieniądza, wokół gospodarki, wokół dobrobytu próbuje się budować właściwie taki świat społecznych relacji. No, my wiemy, że to, że to jest takie budowanie na piasku tak naprawdę, bo, bo nie ma tego odniesienia do, do fundamentu, jakim jest Pan Bóg, jakim jest Jego Słowo.
I no, tak jak prorocy wskazywali w Starym Testamencie, jeśli nie mamy tej życiodajnej relacji z Bogiem, wszystkie nasze działania, jak mówi Pismo Święte, będą działaniami, w których odkładamy do dziurawego mieszka i ciągle, ciągle nie będziemy mieć. Natomiast Pan Bóg i we śnie darzy swych umiłowanych.
Tak.
Więc warto, warto właśnie ciągle do tych podstaw wracać, bo tego nam tak naprawdę brakuje, tego jesteśmy głodni, tych solidnych fundamentów naszego życia, tam takich fundamentów, które dają nam sens. Właśnie konsumpcjonizm z całą tą siłą produkowania i spożywania nie zaspokaja wszystkich pragnień człowieka. Znam opowieści, które opowieści o ludziach, autentyczne rzeczy, które się działy, gdzie, gdzie rzeczywiście ludzie żyli ponad przeciętną, jeżeli chodzi o posiadanie. Natomiast byli rzeczywiście ludźmi nieszczęśliwymi.
Mhm.
Rozpadały się małżeństwa, nie układały, nie układały się więzi rodzinne. Człowiek popadał w konflikty. To dotknięcie zła jest tutaj pewnego rodzaju też kluczem do rozumienia tego, dlaczego tak dużo mówimy o tych fundamentach, bo zło działa, działa aktywnie. O tym Ojciec Święty Franciszek w swoich katechezach też wspominał stosunkowo niedawno, omawiając modlitwę Ojcze Nasz. My żyjemy w stałym zagrożeniu zła i to zło ciągle nas dotyka. Więc ta przeciwwaga to nie jest tylko sprawa zrównoważenia konsumpcjonizmu, ale to jest przede wszystkim taka nasza egzystencjalna konieczność. Musimy się oprzeć na tym, który jest jedynie dobrym. W nim musimy założyć ten fundament, bo no nie damy rady. Pewne rzeczy mogą się udać na, na krótki czas. Mogą zaspokoić jakieś nasze tymczasowe ambicje, ale okazuje się, że żadną rzeczą się nie nasycimy tak, żebyśmy już więcej nie byli głodni.
Tak. Będziemy chcieli now-, nowej, następnej, nie? Żeby jakby znowu ten, ten głód zaspokoić, nie? To on będzie taki jakby niekończący się. Na chwilę, tak jak ksiądz powiedział, będzie zaspokojony, ale znowu się pojawi, tak znowu coś nowego. A trafiłem ostatnio na taki fajny tekst, w zasadzie takie pytanie, czy ktoś widział, żeby za konduktem pogrzebowym jechało auto z napisem przeprowadzki, nie? No tych rzeczy nie zabierzemy ze sobą, nie?
Mhm. Tak.
Nie, one zostają tutaj i to gromadzenie, takie czasami nawet na siłę, nie? Bo, bo muszę, bo muszę mieć, no ono do niczego nie prowadzi. To wszystko i tak tutaj zostaje i tak.
To jest takie złudne szukanie zabezpieczenia.
Nic ze sobą nie zabierzemy, nie?
Tak, i ciągle, ciągle mamy, mamy to zderzenie, co przetrwa, co przetrwa ekstremalne wydarzenie w życiu człowieka.
Mhm.
Bywa, bywa to bardzo trudny wybór. Bywa, dlatego może jest, nie, nie tyle bywa, jest. To, to jest bardzo trudny wybór w życiu człowieka, komu zaufać, na czym stanąć, na czym oprzeć swoje życie, swoją przyszłość, przyszłość swojej rodziny. Bo rzeczywiście, jeszcze raz to powtórzę, na pierwszy rzut oka, na pierwsze wrażenie wydaje się, że Słowo Boże to jest coś jak wiatr.
Mhm.
Natomiast pieniądz, że to jest coś twardego, coś materialnego, na czym tak, a jest, jest tak naprawdę dokładnie na odwrót.
Dającego pewność jakąś, nie?
Ale żeby odkryć tę prawdę, musimy mieć wiarę. Musimy zaufać Bożemu Słowu właśnie. Człowiek wierzący, który okazuje Bogu wiarę, dostępuje zrozumienia tej prawdy, dostępuje też widzenia rzeczywistości w taki sposób, jak Bóg widzi. I tego nas Jezus uczy w Ewangelii, tego nas uczy właściwie całe Pismo Święte. I to potwierdza tradycja, cała tradycja wiary chrześcijańskiej. Dlatego mamy tych świadków, dlatego mamy w Kościele tych, którzy ślubują ubóstwo. Dlatego mamy tysiące przykładów ludzi, zarówno tych, którzy są na ołtarzach, są kanonizowani, błogosławieni, ale również ludzi wokół nas. Jakbyśmy się tak dobrze przyjrzeli, z pewnością ich znajdziemy i po prostu po imieniu ich wezwiemy tutaj, którzy, którzy potrafią budować swoje życie właśnie w oparciu o Boże Słowo i oni są szczęśliwymi
Mhm.
nie są wolnymi od utrapień, bo jak powiedziałem, to zderzenie ze złem na tym świecie, ono jest tak bardzo realne, tak bardzo konkretne. My potrzebujemy rzeczywiście roztropności węża, żeby nie dać się wmanewrować właśnie w takie różne, nazwijmy to ogólnie ciemne układy, bo, bo to, to jest naprawdę, tutaj jest potrzebna taka roztropność, taka przezorność. I za każdym razem, w każdej takiej trudnej sytuacji, jeżeli my nie mamy tego podstawowego zaufania do Pana Boga, nie zgłębiamy tego, kim On jest, to za każdym razem mamy trudność. Dlatego ta modlitwa poranna, ona jest tak ważna, jest tak istotna. Szczerze powiem, jeżeli ja słucham od dorosłego człowieka usprawiedliwienia, zapomniałem o modlitwie, to mnie jako chrześcijanina, jako, jako księdza to tak bardzo wewnętrznie porusza, tak buntuje się strasznie, jak, jak słyszę takie właśnie słowa i usprawiedliwienia, które nawet dziecka są niegodne, bo one, one pokazują, jak bardzo człowiek jest w tym świecie pogubiony i jak bardzo mało wkłada wysiłku w to, żeby mieć ten solidny fundament zaufania Bożemu Słowu. To jest, to jest naprawdę, powiedziałbym, takie moje duszpasterskie cierpienie, <laughs> bo, bo chciałbym inaczej, żeby, żeby było, żeby jednak każdy umiał odkryć, jak dobry jest Bóg, jak, jak, jak jest wielki, jak rzeczywiście w Jego ręku wszystko. Ale no, bez modlitwy <laughs> to jest, tak, to jest problem bardzo.
Nie ma szans, nie? Jak się nie nakarmimy słowem, no to też nie wydamy owoców tego słowa, nie?
Mhm.
Będziemy wydawać owoce tego, co, co najbardziej do siebie dopuszcza, dopuścimy, nie?
Czego słuchamy, tak.
Czego słuchamy, czy, czym się, czym się, to co patrzymy, nie? Więc ten, ten świat i jego, jego ekonomia i konsumpcjonizm będzie nas wygrywał, nie? Nie będzie, nie będzie żadnego, że tak powiem, pola manewru tutaj, nie?
To jest pierwsza rzecz, o której trzeba jeszcze raz powiedzieć, pewnie jeszcze nie raz będziemy do tego wracać. Natomiast jest jeszcze, nazwijmy to, może jeszcze wrócę do takiej <laughs> próby małej definicji. My wiemy, że tak jest. Słowo Boże, objawienie Boże, on, ono nas przekonuje o tym, że Bóg jest właścicielem wszystkiego, że Bóg panuje, że, że jest Ojcem, który nie pozwoli nam zginąć, nie pozwoli nas zatracić w złu, że, że opiekuje się nami. My wiemy, że tak jest. Nie tylko nasze doświadczenie może nam w tej wiedzy pomóc, ale przede wszystkim czerpiemy tą siłę i tą wiedzę z, z Bożego Słowa, z Bożego objawienia. Natomiast mamy kłopot zawsze z tym, jak to zrobić. <laughs> I tutaj, tutaj bardzo często brakuje nam takiej solidnej podstawy praktycznej. I, i modlitwa, taka właśnie powierzająca siebie Panu Bogu, to jest właściwie taka pierwsza praktyka. Ale proszę zauważyć, że to nie ma nic wspólnego ani z rutyną, ani z, z jakimś, jakąś procedurą, bo chodzi o więź. Cały czas chodzi o więź. O to, żeby, żeby człowiek nie popadał w przygnębienie z powodu tego, że ubzdurał sobie, że jest sam i że Pan Bóg go opuścił. Ta, ta, to pragnienie więzi jest jakby tym pierwszym krokiem odkrywania, jak to zrobić. Ale tych kroków jest bardzo, bardzo wiele i to może będziemy przechodzić do konkretów <laughs> właśnie jeżeli chodzi o zarząd dobrami, które otrzymujemy. Ale ta modlitwa jest bardzo istotna, bo, bo wtedy właśnie się tak naprawdę ciągle zakłada te, te, te fundamenty we własnej duszy, we własnym myśleniu, we własnym patrzeniu na świat. Kiedy człowiek uczy się mówić, tak jak to przeczytałem w materiałach, Panie Boże, powiedz mi, co mam zrobić z Twoimi pieniędzmi, <laughs> tak?
Właśnie.
Co mam zrobić z Twoimi pieniędzmi, nie, nie z moimi, tylko z Twoimi.
No to zawsze lubię odnosić tą właśnie relację, której ksiądz wspomniał, do relacji yy, ja, moje dzieci, albo w ogóle ogólnie dziecko, ojciec. Myślę, że to jest taka prosta droga do tego, żeby to jeszcze głębiej zrozumieć, jaką my mamy relację z Bogiem Ojcem, przez właśnie relację naszych ziemskich dzieci do nas, nie?
A to jest źródło naszej wiedzy tak naprawdę.
Tak, no bo jeżeli wiadomo, dziecko nie będzie z nami rozmawiać, albo my z dzieckiem, no to tak samo gdzieś ta więź zacznie się zatracać, ta relacja się nie będzie w ogóle budować i dziecko będzie miało problem w ogóle z czymkolwiek podejść do rodzica, tak będzie jakaś taka bariera, nie, nie, nie będzie tutaj chętnie tego, tego robić, będzie raczej się obawiać albo, albo gdzieś tam się zamknie w sobie i w ogóle nic nie powie, prawda? A jeżeli my będziemy tę relację budować przez rozmowę, nie, taką czysto ludzką o, o sprawach czasami błahych nawet, nie? W tej, ale w pojęciu dziecka czasami bardzo ważnych, nie? Dla nas może błahych, a dla dziecka ważnych.
No to też temu dziecku łatwiej potem będzie przychodzić z coraz ważniejszymi rzeczami i no, gdzieś znajdować u rodzica pomoc. Nie? I tu myślę, że to można tak właśnie fajnie odnieść do tego, że jeżeli ja zacznę krok po kroczku, nie? Od krótkiej modlitwy, dłuższej modlitwy, ale opowiadać Panu Bogu o tych własnych swoich potrzebach, o, o zmartwieniach związanych czy to właśnie z, z budżetem domowym, jakimiś brakami ewentualnymi, czy, czy wydatkami, które nas czekają, prawda? To, to wejdę na tą drogę coraz większego zaufania i, i jakby powierzania cały czas Ojcu e, siebie i tych swoich spraw właśnie, czy, czy rodzinnych spraw związanych no nie tylko z finansami, ale, ale ogólnie ze wszystkim, ale no skupiamy się tutaj jakby na tej, na tej materii finansów, nie?
Tak, ja myślę też, że to jest bardzo dobra, dobra szkoła, właśnie obserwacja, bo wielu z Państwa no po prostu żyje w rodzinach, ma te, te kontakty jakby bez przerwy, <laughs> czasami są dręczące i bardzo trudne i, i rzeczywiście nieraz wymagające ogromnej ilości cierpliwości, zwłaszcza do dzieci, które rzeczywiście nie wiedzą, nie mają ani doświadczenia, nie wiedzą, ale my tak przed Panem Bogiem właśnie się często zachowujemy.
Ale jak dziecko potrafi być uparte nieraz tym, jak coś chce, nie?
Tak.
A my tak często lubimy się szybko wycofać, nie? Że
I szukamy sposobów, jak, jak ten upór przezwyciężyć.
no.
No i właśnie tutaj też dotykamy takiej prawdy o, o Bożym miłosierdziu, o Bożej opatrzności, o Bożej mądrości, bo Pan Bóg zawsze słucha tego, co mówimy. My nie zawsze słuchamy tego, co Pan Bóg mówi, ale tak, tak, ale, ale Pan Bóg zawsze słucha tego, co, co mówimy, słucha naszych pragnień, zna te nasze pragnienia.
Jak dzieci rodziców. <laughs>
I na pewno spełnia te, które są po Jego myśli, po Jego woli, ale patrzy znacznie szerzej niż nam się wydaje. Boże horyzonty w porównaniu z naszymi właściwie są nie do porównania.
No właśnie, mam niezmierzone.
<laughs> Tak? I nieraz Pan Bóg spełnia, spełnia pragnienia na swój mądry sposób, te nasze pragnienia. Potrafi jakby znaleźć w tych pragnieniach te iskry dobra i właśnie te iskry roznieca. My czasami jesteśmy niezadowoleni, że coś nie poszło, że Pan Bóg nie spełnił czegoś po naszej myśli, a tu się okazuje, że spełnił, tylko, tylko widział więcej niż my.
Tak. Czasami rozumiemy dopiero po jakimś czasie, nie?
Tak. I okazuje się, że, że, że to było lepsze niż wtedy, gdyśmy planowali to, co Pan Bóg ma zrobić z nami.
Że to było lepsze dla nas.
<laughs> Tak, to jest, to jest prawda. Może jeszcze na koniec króciutko Właśnie po, powiedzmy o pewnej różnicy dwóch postaw, jakie w nas się e, znajdują, jakie mamy. E, Różnicy pomiędzy potrzebą a wymaganiem. To jest bardzo istotna różnica, szczególnie widoczna w naszych modlitwach właśnie, bo, bo potrzeba, próbujemy ją zdefiniować, troszeczkę posługując się, powiedziałbym, nomenklaturą psychologiczną, pedagogiczną, ale taką, powiedziałbym, swojską, taką normalną. Potrzeba to jest, pod, pod tym pojęciem kryje się to, co jest konieczne do życia, do przeżycia. Chodzi o to, żeby człowiek miał takie podstawowe rzeczy, tak? Żeby miał gdzie mieszkać, żeby tak, co, co włożyć do garnka.
Co do garnka włożyć.
Potrzeby, które są tak naprawdę potrzebami życiowymi w takim najbardziej właściwym, podstawowym sensie. Święty Paweł mówi, pisząc do Tymoteusza, że jak mamy żywność, mamy odzienie, mamy dach nad głową, to bądźmy z tego zadowoleni. To są potrzeby. Ale często do Pana Boga chodzimy z czymś innym. Chodzimy z wymaganiami.
Bo wydaje nam się, że tego nam najbardziej do życia potrzeba, nie? Czegoś, co jakby no, podstawową potrzebą nie jest, nie? Ale to jest ten wpływ świata, myślę, nie? To, o którym już wspomnieliśmy, że narzuca nam pewien sposób myślenia, że coś jest dla nas niezbędne, chociaż tak naprawdę jest zbędne, nie? Że bez tego nie możemy jakby funkcjonować normalnie, nie? Że musimy mieć zawsze nowe, zawsze świeże, zawsze inny model, nowy model, nie? To, że obserwujemy, no, no.
Tak jak czasami z dziećmi w sklepie, <laughs> prawda?
Obserwujemy jak, ja zawsze odnoszę się do, do, na przykład do samochodów, nie? Jak gdybyśmy zaobserwowali, jak kilkanaście nawet lat temu, jak szybko powstawały nowe modele, a jak teraz się to odbywa, nie? Mamy praktycznie co roku, nawet może częściej, nie? I zmianę, tak żeby jakby już nas kusić tym nowym wyglądem, nie? Czy w elektronice, czy, czy w samochodach, czy, czy w jakichś innych dziedzinach, żeby, żeby nam się już przestało podobać to, co mamy, żebyśmy zapragnęli tego nowego, nie? Żeby tego, tego świeżego. No i to są takie właśnie już wtedy wymagania, bo nie zadowalam się tym, co mam na ten moment, tylko myślę, że muszę mieć coś więcej, nie? Coś nowego.
Tak, i to, to też generuje później już, bo jeden ma, drugi nie ma, <laughs> różnicę.
Tak, to już
Trochę podsumowaliśmy to, o czym mówiliśmy dotychczas w naszych spotkaniach, ale myślę też, że postąpiliśmy krok dalej w tych naszych rozważaniach. Ale na dziś musimy już kończyć. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich radiosłuchaczy.
i internautów.
Pozdrowia, pozdrawiamy internautów. Znowu, drodzy Państwo, odwracamy się trochę do kamery, bo będzie można nie tylko odsłuchać w Aniele Beskidów, ale także zobaczyć.
Tak, zobaczyć na kanale YouTube Kompas z wiarą o finansach i na stronie te same filmiki będą też zamieszczone na w w w kropka kompas kropka org kropka p l.
Dziękujemy i pozdrawiamy raz jeszcze. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia.
Szczęść Boże.
Zobacz, szczęść Boże.